Zapraszamy do korzystania z instruktaży Frameo. Ten instruktaż dotyczy wysyłania filmów wideo z darmowej aplikacji Frameo w smartfonie do ramki Frameo. Rozpocznij w podsumowaniu galerii, wybierając film wideo, który chcesz udostępnić. Długość każdego filmu wideo jest wyświetlana w miniaturze. Po wybraniu filmu wideo, który chcesz wysłać, naciśnij przycisk Dalej w telefonie iPhone lub smartfonie z systemem Android. Wybierz z listy osobę, do której chcesz wysłać film wideo. Można wysłać film wideo do kilku ramek cyfrowych równocześnie. Następnie wpisz podpis, krótki opis lub zabawny komentarz do filmu wideo. Po wykonaniu powyższych kroków możesz przeglądać film wideo, przeciągając go na osi czasu lub wybrać przy użyciu uchwytów fragment o długości od trzech do piętnastu sekund. Naciśnij przycisk głośnika, jeśli chcesz usunąć audio z filmu wideo. Po wykonaniu powyższych kroków można nacisnąć przycisk Wyślij wideo. Zależnie od szybkości połączenia z internetem, Twój wspaniały film wideo zostanie wkrótce wyświetlony w ramkach cyfrowych odbiorców. Po zapoznaniu się z procedurą wyświetlania filmów wideo w ramce cyfrowej, można wyświetlić następny instruktaż dotyczący nawigowania w pokazie slajdów. Dziękujemy za uwagę!